Pada śnieg, pada śnieg, tego się nie da ukryć, wobec tego zgodnie z zapowiedzią, skoro pada śnieg, to my testujemy najcięższe piwa polskiego rynku. Handcraft. To jedno z nich. Uwaga, uwaga. Tear of the Dark. Z tego co rozumiem, to łza ciemności. Lubię takie piwa, a zwłaszcza ten styl, który tutaj widzicie. Russian Imperial Stout, czyli RIS. RIS, RIS, browar. Żeby było jasne, Braveria. Jest ognisko, jest śnieg, będzie ciepło. Ja mam nadzieję, że ta etykieta mówi o tym, że to piwo rozgrzeje mnie tak, jakbym siedział przy ognisku na tym śniegu, który właśnie widzieliście. Estimate 2013, browar Braveria, Rafał Wcześny, Podlasie, Białystok. Woo! Pół litra. Alkohol. Ale piwa. Alkohol 9,5%. Ekstrakt 23,5 BLG. Skład: woda, słody jęczmienne, chmiel, drożdże. Dobra. Piwo datowane na 12 lutego 2014. Cóż, myślę, że dobrze wyleżakowany RIS nie jest zły. Wobec tego, kapsel jakoś tak się dziwnie zassał do środka. Czarny, goły, ale z ciekawym bardzo kształtem. Szkło degustacyjne, grube jest. Wobec tego, tak jak robimy teraz właśnie Extra Whisky Stout, w oczekiwaniu na to, żeby piwo doszło, boż, żeby woda grzeje się na taborecie, żeby woda doszła do tych 76,5 stopni, jedziemy. Piwo domowe, więc otwieram naprawdę, wiecie, o co chodzi. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze się otworzyło, mimo że zielona butelka. Aromaty, cóż, no risowe. Jakie to są risowe? Ogrom czekolady, śliwki. A resztę zobaczymy, jak się naleje. Piany tutaj nie oczekuję, bo... Ale jest, proszę.
Kurczę nawet, no proszę, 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 piana Russian Imperial Stout. Tu jest prawie 10% alkoholu. Piwo jest ciemne. Ostrzymy, ostrzymy. No, coś nie... O, jest, dobra, naostrzyło się. Na białym tle, proszę, żadnych, żadnych, dosłownie, żadnych przebłysków. No może. Zaraz się przyjrzę dokładnie. Widzę tutaj, że coś być może, albo mi się wydaje. O, mamy jakieś takie rubinowe przebłyski, co? Piana duża, ale nie trwała. Dlatego, no mówię, tutaj nie oczekujemy w tym piwie piany. Tu jest 8, 9,5% alkoholu w tym piwie. To jest 23,5 BLG. Czyli naprawdę zasyp jest niesamowity. Piwo jest czarne. Piana koloru cappuccino. Średnio trwała, będzie powoli jej ubywać. Jest na dole, jest bardzo mały rubinowy przebłysk. Let's get to aroma. No w aromacie jest alkohol. No cóż, 9,5%, załóżmy, że program datował to na luty. No z tego spokojnie tego alkoholu jest 10%, tak spokojnie. Czy się ułożył? Aromaty śliwka, czekolada. Czekolada przede wszystkim. Nic w tym piwie nie odrzuca. Nic nie szczypie. Wobec tego, Rafał, obyśmy spotkali się również w 2015 roku na jakiejkolwiek imprezie, tak jak w tym roku. Twoje zdrowie i zdrowie wszystkich widzów kanału Browar Gdynia. Wow! Co tu dużo mówić, czego oczekiwać po risie? RIS jest gęsty, oleisty, ale ten nie jest ulepkowaty. Nie jest ulepkowaty. Co do pracy chmielu w tym piwie, za mało łyknąłem. Boję się dużo łyknąć tego, bo piwa nie zrobię.
Gorzka czekolada, Mon Chéri, o, to jest to. I tu więcej nie będę opisywał. Mon Chéri, dokładnie. Wiśnie w likierze czekoladowym oblane to wszystko jest taką ciemną czekoladą. To jest RIS. RIS na półce nie jest piwem tanim, ponieważ tu jest ogromny zasyp. Jeżeli zwykłe piwo potrzebuje, mówię o słodzie, 5 kg słodu, 5,5, tak, ekstra whisky stout, ale 25 litrów z kolei, czyli trochę ponad wymiar warka, 8 kg łącznie. Tak RIS to tak, gdzieś tak zaczyna się od 12 kg i idzie wzwyż. Także naprawdę po pierwsze trzeba mieć duży garnek, żeby uwarzyć RIS, bo 30 nie wystarcza. W miarę duży filtrator z jakimś pomysłem, żeby to piwo się zmieściło. No i fermentor, czyli plastikowy pojemnik, w którym to będzie się wszystko fermentować. I mega, mega ilość drożdży, które sobie poradzą z ekstraktem 23,5, 25 i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę muszą być rozhuśtane, zdrowe, w dobrej kondycji drożdże i musi ich być dużo. Skoro mamy takie dane, pokuszę się na wyliczenie. 23,5, taki był ekstrakt początkowy. Do ilu ono odfermentowało? Do 5, czyli dobry wynik. Od 23,5 daje to 9,5, 9,55 alkoholu. No, czyli to, co tu jest napisane. Załóżmy, że to są wyliczenia takie pi razy drzwi, więc dobry wynik do 5. Mój odfermentował do 9. Ekstrakt początkowy odejmujecie od końcowego i dzielicie wynik przez 1,938. Wychodzi Wam pojemność 2400. Wychodzi Wam wtedy zawartość alkoholu. Taka ręczna metoda, najlepsza, kalkulatorowa. Z 23 do 5, no to musiały być dobre drożdże. Alkohol się na tyle ułożył, że nie szczypie, a rozgrzewa na początku przełyku, czyli jest fajnie. Aromat Mon Chéri, no cóż, tutaj nie ma goryczki chmielowej, tutaj chyba w ogóle nie czuć chmielu.
Mój RIS był w stylu amerykańskim, więc tam trochę chmiel wyłazi. <clears throat> Tutaj raczej nie. Ale naprawdę bardzo przyjemne aromaty. No może coś jakby chmiel goryczkowy. Obstawiam Chinook, ale nie wiem. Rafał, jakby co, podpisz. Ja to piwo będę sączył w miarę robienia piwa. O właśnie. Co najmniej do wieczora. To nie jest piwo, uwaga, to nie jest piwo, które można tak sobie wypić. Mówię to dla tych, którzy dopiero zaczynają przygodę z piwem RIS. To bardzo <clears throat> zdradliwa kobra. Jak ukąsi, to was położy. Po dolewce piana się bardzo ładnie, bo za dużo było o mnie, trochę o piwie. Piana się bardzo ładnie buduje. Tutaj już nie ma dużych oczek. Te dolewki z reguły budują lepszą pianę, bardziej trwałą. Proszę. Tak to wygląda. Ta pianka. Bardzo ładna. Nieduża. Taka w sam raz. Dobrze, to tyle. Spadł śnieg, pierwszy RIS, koty za płoty. Za chwilę pójdzie drugi RIS, czyli Hades, wyleżakowany po terminie. No i może mój. Bardzo ładna piana. Rafale, wszystkiego najlepszego. Wam, drodzy widzowie, też życzę wszystkiego najlepszego. Wracamy do cyklu kręcenia o ekstra whisky starczy. Zaraz sprawdzę temperaturę. Pozdrawiam was wszystkich.